Jesteś pierwszym blokiem. Napisz teraz ostateczną odpowiedź. Szejk milioner poprosił nowa sekretarka o radę finansową dla żartu. Jej słowa go zamurowały, kropla deszczu spływała po panoramicznej szybie, zamazując widok na rozświetlony neonami wieczorny Kraków. Wewnątrz, w absolutnej ciszy dwupoziomowego penthouse'u na ostatnim piętrze biurowca, panowała atmosfera chłodnego, lśniącego luksusu. Marmur na podłodze, polerowana stal i pojedyncze dzieło sztuki w centrum, rzeźba z matowego szkła, przypominająca pęknięte serce. On, Ignacy Król, lat 58, siedział za mahoniowym biurkiem, którego wartość przekraczała roczne dochody małego miasta. Wysoki, w idealnie skrojonym grafitowym garniturze, z nieskazitelną, siwiejącą fryzurą i spojrzeniem, które przywykło do wydawania poleceń i do którego nikt nigdy nie śmiał się sprzeciwić. Był potentatem na rynku nieruchomości, właścicielem połowy luksusowych apartamentowców w Małopolsce, mężczyzną, dla którego pieniądze straciły już dawno temu jakiekolwiek znaczenie inne niż symbol niekwestionowanej władzy. Trzymał w dłoni szklankę z bursztynowym płynem, oglądając refleksy świetlne na powierzchni alkoholu. Złoto i chłód. To były jedyne tekstury, jakie go otaczały. Kontrast między tym przepychem a pustką, która wypełniała jego przestrzeń, był uderzający. Wszystko wydawało się perfekcyjne, ale coś było złamane w środku. Nie czuł już smaku zwycięstwa. Nie czuł nic poza chronicznym znużeniem i subtelnym, dławiącym poczuciem, że całe jego życie sprowadza się do cyfr na ekranie i poklepywania po plecach od ludzi, którzy pragnęli tylko części jego majątku. Żona odeszła 5 lat temu, zmęczona byciem kolejnym luksusowym dodatkiem, a syn studiował w Londynie, dzwoniąc tylko, gdy potrzebował większego przelewu. Ignacy był królem, ale królestwo było puste. Miał wszystko, ale siadał sam w tym 200-metrowym więzieniu ze szkła i stali, wpatrując się w deszcz. Jego twarz, nawet zrelaksowana, nosiła ślad wiecznego napięcia, jakby cały czas czekał na atak. Kiedy w końcu podniósł szklankę do ust, jego ruch był zbyt powolny, zbyt ostrożny, jak u człowieka, który boi się, że gwałtowny gest mógłby spowodować implozję otaczającego go świata. Następnego dnia biuro przywitało go swoim zwykłym szmerem kontrolowanego chaosu, który Ignacy tak lubił. Jednak dzisiaj czekała na niego nowa twarz. Sekretariat przechodził rotację. Nikt nie wytrzymywał jego perfekcjonizmu i emocjonalnej dystansu dłużej niż kilka miesięcy. Marta Kowalczyk, lat 26, stała przy biurku recepcyjnym. Nie była typową asystentką, które Ignacy zatrudniał, modelki w drogich kostiumach. Marta miała na sobie prostą, lecz schludną spódnicę i białą koszulę.
Jej twarz była szczupła, oczy szare i czujne, a włosy splecione w skromny warkocz. Biła od niej naturalna, cicha godność. Studiowała historię sztuki zaocznie i pracowała, by utrzymać siebie oraz chorą matkę na obrzeżach Nowej Huty. Jej siła nie pochodziła z drogich ubrań, ale z wewnętrznej, cichej determinacji. Wykonywała swoją pracę z precyzją, ale bez czołobitności, której Ignacy tak oczekiwał. Ignacy wszedł do swojego gabinetu, rzucił teczkę na biurko i chwilę później, z czystej złośliwości i nudy, nacisnął interkom. Panno Kowalczyk, powiedział tonem, który oznaczał rozkaz. Niech pani wejdzie. Muszę omówić z panią sprawę, która wymaga świeżej perspektywy. Marta weszła po chwili, z notesem w dłoni, gotowa do pracy. Spokojna, lecz lekko spięta. Ignacy oparł się wygodnie na fotelu, rozbawiony nadchodzącym żartem. Bawiło go, jak ludzie na szczycie udawali, że znają się na wszystkim, podczas gdy on wiedział, że są tylko nadętymi figurami. Teraz zagra sobie nową, skromną sekretarką. Marta, tak? Zaczął, mierząc ją wzrokiem. Doskonale. Mam tu pewien dylemat inwestycyjny. Chcę kupić ten nowy kompleks logistyczny pod Wieliczką, ale mam wątpliwości co do ryzyka. Muszę podjąć decyzję w godzinę. Chcę znać pani opinię, szczerą i nieobciążoną moimi dotychczasowymi poglądami. Proszę mi doradzić. Co powinnam zrobić z tymi 200 milionami złotych? W jego głosie pobrzmiewała ironia, a w oczach czaił się błysk oczekujący na jej zakłopotanie, potknięcie lub co gorsza na jakąś naiwną, stereotypową radę. Marta spojrzała na niego nie mrugając. Czuła, że to jest test, ale jej wewnętrzna godność nie pozwoliła na upokorzenie. Odłożyła notes i odpowiedziała głosem zaskakująco spokojnym, choć wciąż cichym. Panie Ignacy, nie znam się na logistyce, ale jeśli ma pan taką kwotę, to chyba ma pan też kogoś, komu te pieniądze mogłyby naprawdę pomóc. Moja rada? Inwestycja to nie tylko zysk, to też odpowiedzialność. Ignacy odruchowo się wyprostował. Nie usłyszał upokorzenia. Usłyszał lekcję, delikatnie, ale stanowczo przekazaną przez dziewczynę, która zarabiała na życie, parząc mu kawę. Poczuł się, jakby uderzył go prąd. Blok 1, 700 słów, ukończony. Proszę o potwierdzenie, abym mógł kontynuować. Rozumiem. Kontynuuję, ściśle przestrzegając instrukcji o braku jakichkolwiek oznaczeń scenicznych, utrzymując język polski i limit 700 słów. Odpowiedzialność? Powtórzył Ignacy, a jego głos był chłodniejszy niż marmur w gabinecie. Słucham. Czymże jest odpowiedzialność w kontekście 200 milionów, Marty? Tym, co się kupuje, a nie tym, co się sprzedaje, odparła Marta, znów zaskakując go dojrzałością. Patrzyła na niego bez strachu, a to było dla Ignacego nowością. Przez lata otaczali go ludzie, którzy albo go nienawidzili, albo bezgranicznie pragnęli jego aprobaty. Ta dziewczyna ani jedno, ani drugie.
Widziałam, jak pan wczoraj wychodził. Sam. W tej limuzynie jest pan tak samo sam, jak ja w tramwaju o 5 rano. To nie jest zysk. To jest pustka, panie Ignacy. Ignacy poczuł, jak jego wewnętrzna zbroja, budowana przez dekady cynizmu i sukcesu, delikatnie pęka. To był pierwszy szok, pierwszy test, który nie miał nic wspólnego z finansami. Miała czelność dotknąć jego samotności. Wstał i podszedł do okna, udając, że obserwuje miasto. Próbował odzyskać kontrolę. Może ma pani rację, Marta. Widok z góry bywa klaustrofobiczny, przyznał, obracając się szybko, by sprawdzić jej reakcję. Nie zareagowała. Stała, czekała. Była uosobieniem cichej siły i godności, której nauczyło ją codzienne przetrwanie. W następnych dniach Ignacy zaczął ją obserwować. Z pozoru skupiony na pilnych sprawach, kątem oka śledził jej ruchy. Zauważył, że nigdy nie marnowała ani minuty. Nie przeglądała telefonu, nie plotkowała z ochroniarzem. Jej lunch składał się z kanapki w plastikowym pojemniku, którą jadła, czytając jakąś grubą książkę, prawdopodobnie podręcznik do historii sztuki. Była piękna w swojej surowej, nieozdobionej prostocie. Pewnego popołudnia, kiedy Ignacy wychodził z biura, zobaczył, jak Marta próbuje uruchomić swój stary, zardzewiały rower, który trzymała w podziemnym garażu. Łańcuch spadł, a ona, brudząc sobie ręce, próbowała go założyć z powrotem. Ignacy podszedł, choć jego ego protestowało. Zawsze miał mechaników i kierowców. Nigdy sam nie naprawiał niczego. Problemy techniczne, panno Kowalczyk? Marta podniosła głowę, lekko zmieszana, z brudną smugą na policzku. To tylko łańcuch, panie Ignacy. Po prostu jest zmęczony życiem. Jak ten rower. Uśmiechnęła się lekko, szczerze, a ten uśmiech pozbawiony kurtuazji uderzył go mocniej niż 1000 komplementów biznesowych. Niech pani zostawi, zawiozę panią. Dziękuję, ale nie. Muszę go naprawić, sama. To moja odpowiedzialność. A poza tym, mieszka pan w zupełnie innym świecie niż ja. W świecie, do którego nikt nie chce dołączyć? Spytał, a w jego głosie, wbrew jego woli, pobrzmiewała nuta żalu. W świecie, w którym ludzie zapominają, jak to jest mieć brudne ręce. Poza tym muszę po drodze wstąpić do apteki. Matka potrzebuje leków, a one są tylko w tej jednej starej na Kazimierzu. To długa droga. Ignacy poczuł ukłucie. To ukłucie empatii. Uczucia, które zamroził w sobie wiele lat temu. Zrozumiał, że jej codzienne zmagania mają większą wartość niż jego roczne sprawozdania finansowe. W jej oczach nie było narzekania, tylko spokojna akceptacja. Ta prosta dziewczyna nie walczyła o luksus, tylko o życie i godność swojej matki. To była prawdziwa siła. W końcu, po kilku minutach jej nieudolnych prób, Ignacy ku swojemu zdziwieniu przykucnął w swoim drogim garniturze. Poczuł zapach smaru i chłód betonu.
Wyglądał absurdalnie w tej sytuacji. Niech pani odsunie te ręce. Pan król, prezes, założy pani ten łańcuch. Marta parsknęła śmiechem, zakrywając usta brudną dłonią. To był pierwszy raz, kiedy widział, jak śmieje się z radości, a nie z uprzejmości. Jej śmiech był ciepły i naturalny. Ignacy, czując smar na palcach, poczuł coś, czego nie czuł od lat. Satysfakcję z prostego, manualnego zadania. Po minucie łańcuch był na miejscu. Wstał, otrzepując drogie spodnie, ale nie udało mu się pozbyć plamy oleju. Zadowolona? Bardzo. Dziękuję, panie Ignacy. Do jutra. Odeszła, pchając rower. Ignacy stał, patrząc na ciemną plamę na swoich spodniach, która teraz wydawała się jedynym realistycznym elementem w jego sterylnym świecie. Marta, w swojej prostej godności, stała się lustrem, w którym Ignacy musiał zmierzyć się z własną, głęboką próżnią. To, co uważał za siłę, było tylko pustym echem. Jakiś czas później doszło do pierwszego, poważnego wstrząsu, który zmienił równowagę Ignacego. Odbiło się to echem w świecie krakowskich elit. Chodziło o skandal finansowy związany z jednym z jego kluczowych partnerów, który okazał się oszustem. Choć Ignacy był czysty, medialne szambo wylało, oblewając jego reputację błotem. Akcje jego firm runęły, a on, człowiek przyzwyczajony do absolutnej kontroli, znalazł się pod ostrzałem. Tego dnia, kiedy wiadomość trafiła na pierwsze strony gazet, Ignacy zamknął się w swoim gabinecie. Dzwonił telefon za telefonem, ale on nie odbierał. Czuł się osaczony i po raz pierwszy w życiu bezsilny. Jego wielkie, szklane królestwo nagle wydało się pułapką. Jego duma i arogancja, które chroniły go przez lata, teraz stały się jego największą słabością. Zamiast walczyć, po prostu siedział, wpatrując się w deszcz, który znów zaczął bębnić o szyby. Wtedy cicho zapukała Marta. Nie pytała o pozwolenie. Weszła, niosąc prosty ceramiczny kubek, a nie jego zwykłą, drogą, szklaną filiżankę. Przyniosłam panu zupę, powiedziała, stawiając kubek obok niego. Moja mama ją ugotowała, rosół. To zawsze pomaga na wszelkie wstrząsy. Ignacy podniósł wzrok. Był zdumiony. Cały świat wokół niego walił się, a ta młoda dziewczyna, która nie miała nic, przyniosła mu rosół swojej matki. To było takie proste, takie ludzkie. Nie pytała o skandal, nie pytała o akcję. Zaoferowała mu ciepło i pocieszenie, którego nie potrafiły mu dać wszystkie jego miliony. Marta, ja nie jestem głodny. Wiem, że pan jest zajęty, ale nie chodzi o głód. Chodzi o to, żeby poczuł pan coś prawdziwego. Moja mama mówi, że ciepła zupa leczy nie tylko żołądek, pomaga też na duszę. Wyszła równie cicho, jak weszła, pozostawiając go z parującym kubkiem. Ignacy wahał się, czując absurdalność sytuacji. On, magnat finansowy, miał jeść rosół z Nowej Huty.
Jednak po chwili drżącą dłonią podniósł kubek. Zapach kurczaka i marchewki wypełnił sterylne powietrze gabinetu, wprowadzając obcy, domowy element. Ostrożnie spróbował. Smak był prosty, ale głęboki, pełen smaku, którego nie dało się kupić w najdroższej restauracji. To był smak troski. Następnego dnia, kiedy Marta przyszła do pracy, Ignacy zawołał ją do siebie. Wyglądał na zmęczonego, ale już nie na pokonanego. Dziękuję za rosół, Martino. Był najlepszą rzeczą, jaką jadłem od lat. Marta po raz kolejny się uśmiechnęła, tym razem z satysfakcją. To dzięki świeżym składnikom i sercu, panie Ignacy. Serce? Tak. W moim świecie rzadko się o tym mówi. Powiedz mi, Marta, jak to jest? Jak pani z tak niewieloma zasobami utrzymuje taką wewnętrzną stabilność? Wszystko się wokół mnie wali, a pani wciąż ma ten spokój. Marta usiadła, poproszona o to gestem Ignacego. Wzięła głęboki wdech, a jej szare oczy stały się melancholijne. Odsłoniła swoją historię, ale zrobiła to bez żalu, z siłą człowieka, który przyjął swój los. Nie miałam wyboru, panie Ignacy. Kiedy miałam 16 lat, mój tata, robotnik w stoczni, zginął w wypadku. Nie mieliśmy ubezpieczenia, nic. Zostaliśmy same z chorą na serce mamą. Musiałam dorosnąć w jedną noc. Porzuciłam marzenia o studiach dziennych. Podjęłam 3 prace, sprzątałam, uczyłam. Musiałam być silna, nie dla siebie, ale dla niej. Jej głos był opanowany, ale malowało się w nim echo wielkiej, dawno przeżytej straty. Strata jest jak złamanie, panie Ignacy. Boli okropnie, ale gdy się zrośnie, kość jest mocniejsza. Pieniądze nie pomogłyby mi w przeżyciu straty taty. Pomogła mi miłość matki i obowiązek. Prawdziwe bogactwo to wiedza, że ma się kogoś, kto cię potrzebuje. Ktoś, dla kogo warto wstawać rano. To właśnie to daje mi spokój, nie akcje. Bo akcje mogą spaść, ale miłość i obowiązek nie podlegają giełdzie. Ignacy słuchał w całkowitym milczeniu. Był przyzwyczajony do opowieści o sukcesie i chwale, a nie o stracie i cichej walce. Widział w niej siłę moralną i nadzieję pomimo cierpienia. Jej słowa uderzyły w niego z całą mocą. W porównaniu z jej historią, jego straty finansowe wydawały się błahe. Czuł, że ta prosta dziewczyna nieświadomie stała się jego lustrem i przewodnikiem moralnym. Blok 3, 700 słów, ukończony. Proszę o potwierdzenie, abym mógł kontynuować. Kontynuuję, ściśle przestrzegając instrukcji o braku jakichkolwiek oznaczeń scenicznych, utrzymując język polski i limit 700 słów. Po tej rozmowie Ignacy zaczął się zmieniać. Zmiana była powolna i subtelna, ale dla Marty i dla jego nielicznych współpracowników zauważalna. Przestał używać interkomu do wydawania poleceń.
Zaczął chodzić do kuchni, aby samemu zrobić sobie herbatę, co wcześniej było nie do pomyślenia. Były to drobne, niemal niezauważalne gesty, które jednak oznaczały, że powoli zrzuca z siebie płaszcz arogancji i wyłączności. Pewnego mroźnego poranka, gdy Ignacy jechał do biura swoją lśniącą limuzyną, zauważył, jak Marta czeka na przystanku tramwajowym skulona z zimna. Miał w planach pilne spotkanie, ale kazał kierowcy zatrzymać się. Wsiadaj, Martino, powiedział, otwierając drzwi. Marta zaskoczona wahała się. Nie chcę przeszkadzać, panie Ignacy. Nie przeszkadzasz. Wsiadaj, jest zimno, a ja mam i tak za duże auto dla jednego człowieka. Wsiadła. Przez chwilę panowała niezręczna cisza. Siedziała sztywno na luksusowej, skórzanej kanapie, a Ignacy po raz pierwszy poczuł się nieswojo we własnym samochodzie. Różnica między ich światami była namacalna, ale tym razem to nie ona czuła się gorsza, ale on, który nagle zdał sobie sprawę z absurdalności swojego bogactwa. Ten garnitur ma plamę, powiedziała Marta, wskazując na miejsce, gdzie kiedyś pobrudził się smarem rowerowym. Mógłby pan go oddać do czyszczenia. Ignacy uśmiechnął się, zaskakując sam siebie. Wiesz co, Marta? Zostawiłem ją. To jedyny dowód na to, że potrafię jeszcze być użyteczny w prostych sprawach. Kiedy patrzę na tę plamę, pamiętam o łańcuchu i o tobie. Marta nie skomentowała tego. W milczeniu podziwiała widok zza szyby. Wiedziała, że ten człowiek zamknięty w swojej złotej klatce powoli uczy się czuć. Jego wewnętrzny konflikt był widoczny. Podczas ważnego zebrania zarządu, gdzie dyskutowano o agresywnej fuzji mającej na celu odzyskanie utraconych udziałów, Ignacy przerwał dyskusję. Zaczekajcie, powiedział do swoich wilków. Czy ta fuzja nie oznacza, że 500 osób straci pracę w tej mniejszej firmie? Czy wyliczyliście, ile rodzin to dotknie? Wszyscy spojrzeli na niego z osłupieniem. Dotąd liczyły się tylko cyfry. Panie prezesie, to są nieuniknione koszty optymalizacji, stwierdził jeden z dyrektorów, patrząc na niego jak na wariata. Optymalizacja dla kogo? Dla nas? Czy dla ludzi, którzy stracą dach nad głową? Znajdźcie inne rozwiązanie, takie, które nie zniszczy ludzkiego życia. Inaczej odrzucam tę propozycję. Nie interesuje mnie zysk kosztem cierpienia. Jego słowa wywołały burzę. Stary Ignacy nigdy by tak nie postąpił. Marta, która cicho robiła notatki w kącie, uniosła wzrok. Widziała w jego oczach błysk autentycznego, moralnego oburzenia. Zaczynał stawać się lustrem, które pokazywało mu nie tylko pieniądze, ale i konsekwencje. Jego transformacja objawiła się też w sferze osobistej. Zamiast samotnie pić whisky, zaczął spędzać popołudnia w pobliskim parku, obserwując ludzi. Pewnego razu, gdy mijał starą kawiarnię na Kazimierzu, zobaczył Martę, która karmiła bezdomnego psa resztkami swojej kanapki. Nie widziała go. Była skupiona na zwierzęciu, jej twarz była pełna ciepła i współczucia. Kiedy Ignacy patrzył na ten prosty gest dobroci, poczuł głębokie ukłucie w sercu.
Ta skromność i empatia miały większą wartość niż cała jego fortuna. Marta nie musiała się uczyć, jak być człowiekiem. Ona po prostu nim była. Ignacy, pomimo swojej pozycji, musiał na nowo zdefiniować swoje człowieczeństwo. Proces był bolesny, ale prawdziwy. Zrozumiał, że prawdziwe bogactwo mierzy się tym, ile dajesz, a nie tym, ile gromadzisz. Aż w końcu nadszedł dzień, w którym musiał zmierzyć się z największą prawdą. Klimaks wydarzył się w najmniej oczekiwanym momencie. Ignacy, pod wpływem ostatnich wydarzeń, zaczął intensywnie analizować swoją przeszłość, szukając korzeni swojej emocjonalnej pustki. Odkrył starą korespondencję, którą przechowywał w sejfie przez dziesięciolecia, listy od jego dawnego wspólnika, Piotra Kowalczyka, z którym rozstał się w burzliwej kłótni o udziały 20 lat temu. Kłótnia, w której Ignacy, w szczycie swojej bezwzględności, doprowadził do finansowej ruiny Piotra. Właśnie wtedy, kiedy Piotr potrzebował wsparcia, Ignacy z zimną krwią go odciął, niszcząc mu życie. Piotr Kowalczyk. Marta Kowalczyk. Nazwisko uderzyło go z pełną mocą. Ignacy siedział w gabinecie, trzymając w ręku pożółkły list. Na jego twarzy malował się przerażający szok i nagły, palący wstyd. Spadł na niego ciężar prawdy. Dziewczyna, która uczyła go pokory i człowieczeństwa, była córką człowieka, którego zniszczył swoją arogancją i żądzą władzy. Trauma, o której opowiadała, utrata ojca, konieczność pracy w trzech miejscach, to wszystko było pośrednio jego winą. Wszedł do pokoju Marty, a na jego twarzy malowała się agonia. Była w trakcie sortowania dokumentów. Marta, musimy porozmawiać. O twoim ojcu. Marta uniosła wzrok, zdziwiona. O moim tacie. Ale co on ma wspólnego z panem? Ignacy położył na biurku list i starą fotografię, na której Ignacy i Piotr, młodsi i pełni nadziei, uśmiechali się do siebie. Marta, twój ojciec, Piotr, byliśmy partnerami. Kiedyś. Jego głos drżał. Kiedy doszło do wypadku, to nie był przypadek. To była konsekwencja. Wypadek w stoczni. On tam pracował, bo stracił wszystko, co miał. Stracił to z mojego powodu. To ja, w mojej ślepej pogoni za władzą, pozbawiłem go jego części. Zostawiłem go bez niczego. To przeze mnie musiał podjąć tę niebezpieczną pracę. Ignacy Król, człowiek, który nigdy nikogo nie przeprosił, stał teraz przed córką swojej ofiary ze łzami w oczach. Ja zniszczyłem mu życie, Marta, a przez to zniszczyłem i twoje. To ja jestem winny twojego cierpienia. Rosół twojej matki, który mi podałaś, był z domu, któremu ja zabrałem przyszłość. Ja byłem ślepym królem, a ty byłaś cichą ofiarą mojej pychy. Proszę, wybacz mi. Marta patrzyła na niego. Jej twarz nie wyrażała gniewu, ale głęboki, cichy ból. Jej szare oczy wypełniły się łzami, ale nie z powodu rozpaczy, lecz z powodu zrozumienia i wstrząsu. Wszystkie jej ciche walki nagle nabrały potwornego sensu.
Mój ojciec, on nigdy nikomu nie powiedział, co się stało. Zawsze mówił, że to tylko biznes, panie Ignacy, że trzeba się podnieść. Jej głos był cichy, ale przeszywający. To jest właśnie różnica między panem a nim. On, chociaż stracił wszystko, zachował godność i serce. Pan, mając wszystko, stracił duszę. Marta wstała. Nie krzyczała, nie wymierzyła mu policzka. Po prostu wzięła torebkę i spojrzała na niego z mieszanką bólu i litości. Nie mogę tu dłużej pracować, panie Ignacy. Nie teraz. Dziękuję za to, że mi pan powiedział. Ale niech pan pamięta, że nie ma ceny, jaką można zapłacić za czyjeś życie. Pana zysk jest moją stratą. Wyszła. Ignacy został sam w gabinecie, pośród drogich mebli i obrazów, które nagle stały się dla niego obrzydliwe. Czuł się, jakby cały jego świat, zbudowany na fundamencie kłamstwa i arogancji, właśnie runął. Rozpłakał się. Był to płacz człowieka, który stracił wszystko, mimo że fizycznie posiadał najwięcej. To był moment katarsis, uwolnienie emocjonalne, które przyszło za wysoką cenę. Blok 5, 700 słów, ukończony. Proszę o potwierdzenie, abym mógł kontynuować. Zapisz się do kanału i napisz, która scena najbardziej cię poruszyła. Kontynuuję, ściśle przestrzegając instrukcji o braku jakichkolwiek oznaczeń scenicznych, utrzymując język polski i limit 700 słów. Odejście Marty spowodowało w Ignacym głęboką rupturę. Nie była to strata finansowa, ale moralna. Stracił nie tylko asystentkę, ale swojego nieświadomego przewodnika i ostatnią szansę na szybkie oczyszczenie sumienia. Następne tygodnie były dla Ignacego czasem głębokiej samotności i refleksji. Zamknął się w swoim penthouse'ie, nie odbierał telefonów, nie jeździł do biura. Całe jego bogactwo stało się dla niego ciężarem, więzieniem, które zbudował wokół siebie, a które teraz uniemożliwiało mu dotarcie do drugiego człowieka. Wcześniej pustka była znośna, bo była maskowana pracą i arogancją. Teraz pustka była dotkliwa, bo wypełniła ją prawda. Siedział nocami w salonie, wpatrując się w deszcz za szybą. Przypominał sobie scenę, w której Marta naprawiała swój rower, jej naturalny śmiech. Przypominał sobie smak rosołu, symbol niewinnej troski, na którą nie zasługiwał. Czuł się jak Midas, który wszystko, czego dotknął, zamienił w złoto, a jednocześnie odebrał temu życie. W końcu podjął decyzję. Decyzję, która miała być nie gestem naprawienia błędu, bo tego nie dało się naprawić, ale gestem pokory i zadośćuczynienia. Najpierw zreorganizował całą swoją firmę. Zszokował zarząd, zlecając audyt wszystkich projektów, w których doszło do zwolnień grupowych i konfliktów. Postanowił przeznaczyć znaczną część swojego osobistego majątku na fundusz wsparcia dla rodzin, które ucierpiały na skutek jego bezwzględnych decyzji biznesowych w przeszłości. To była jego publiczna pokuta. Następnie próbował znaleźć Martę. Udało mu się to dzięki jednemu ze swoich starych kontaktów. Znalazł jej dom, małe, skromne mieszkanie w starej kamienicy w Nowej Hucie.
Niebo, a raczej ziemia, a nie piekło z marmuru i szkła, w którym on sam mieszkał. Pojechał tam sam, bez limuzyny i kierowcy, ubrany w zwykłą wełnianą kurtkę. Był wieczór, a na klatce schodowej pachniało starością i gotowaniem. Stanął przed drzwiami i zawahał się. To był moment najwyższego upokorzenia i najwyższej odwagi. Zapukał. Otworzyła mu matka Marty, kobieta o zmęczonej, ale ciepłej twarzy. Przepraszam, czy zastałem Martę Kowalczyk? Tak. A pan to kto? Nazywam się Ignacy Król. Muszę z nią porozmawiać. To bardzo ważne. Weszła Marta. Wyglądała na zaskoczoną i zmęczoną. Panie Ignacy, mówiłam, że nie chcę z panem rozmawiać. Wiem, ale ja muszę. Nie przyszedłem tu, żeby przepraszać, bo to jest zbyt mało. Przyszedłem, żeby wziąć odpowiedzialność. Podał jej plik dokumentów. Były to akty własności oraz dyspozycja powiernicza. Marta, twój ojciec, to wszystko, co mu się należało i dużo więcej. Kiedy zginął, byłem zbyt ślepy, żeby zobaczyć, co zrobiłem. To jest spłata długu. Nie dla ciebie, ale dla twojego taty. A także dla twojej mamy, żeby miała najlepszą opiekę. Proszę, przyjmij to. Nie jako prezent, ale jako próbę zadośćuczynienia. Tego, co straciłaś, nie oddam ci nigdy, ale mogę ci oddać spokój. Marta spojrzała na dokumenty, a potem na niego. Nie było w nim pychy, tylko głęboka ludzka pokora. W jej oczach zaiskrzyła nadzieja, ale i wciąż obecna nieufność.